Moja droga do domu zaprasza na rozmowy ze źródłem.
Czasem myślisz, że coś poszło nie tak, bo zamiast ulgi po duchowej pracy czujesz wściekłość. Ale gniew nie jest błędem. Gniew to ogień, który wypala kłamstwa. To twoja dusza, która wreszcie mówi dość. W tym odcinku opowiem ci, dlaczego gniew może być świętym strażnikiem twojej prawdy. Powiem, jak odróżnić wybuch od granicy, jak poczuć gniew, nie raniąc innych, jak uczynić z niego twoją wewnętrzną moc. To nie jest podcast o radzeniu sobie z emocjami. To jest przestrzeń, w której gniew odzyskuje godność i ty razem z nim. Czasem w mojej pracy z klientami dochodzimy do pięknego momentu, gdy po sesjach ze mną wracacie i mówicie: nie masz pojęcia, jaki jestem wkurzony. Jak to jest, że pomimo sesyjnej pracy opartej na polu prawdy miłości, to, co odczuwacie kilka dni po procesach, jest czasami czymś skrajnie innym? Wiesz co? To wspaniale, że jesteś wściekły, bo to oznacza, że w końcu dałeś sobie przestrzeń na to wspaniałe uczucie, które jest bramą do twojej doskonałości. Jak to możliwe? Spokojnie, już tłumaczę. Otóż działanie z przestrzeni pola prawdy rozsadza wręcz w naszym życiu wszystko to, co jest kłamstwem. O energii prawdy nagrałam oddzielny podcast, w którym powiem o tym więcej. Ale tymi kłamstwami, które spotyka prawda, nie muszą być rzeczy wielkie. Mogą to być małe, z pozoru nic nieznaczące niedopowiedzenia, na których jednak zbudowaliśmy wielkie świątynie swojego życia. Ale do brzegu, co ma wspólnego źródło prawdy z gniewem? Prawda obnaża każde kłamstwo, szczególnie te, którymi karmimy nas samych. I gdy energia prawdy wlewa się niczym rzeka w każdy zakamarek naszego życia, wtedy widzimy, ile razy siebie oszukiwaliśmy. Widzimy, ile razy oddaliśmy nasze plany, nasze marzenia, naszą drogocenną energię komuś lub czemuś, bo się baliśmy, bo wątpiliśmy w siebie.
Gdy w takich momentach patrzymy na nasze życie, często budzi się w nas on. Gniew. Ognisty strażnik naszych granic. Gniew pojawia się zawsze wtedy, gdy mówimy jakiejś historii stop. Nie podchodź do mnie więcej. Nawet jeśli jeszcze nie wiemy, co z tym wszystkim mamy zrobić, dajemy otoczeniu jasny sygnał. Nie ma we mnie na to zgody. Za każdym razem, gdy słyszę historię o wybuchach gniewu, które dzieją się po sesjach, uśmiecham się, bo wiem, że ta osoba jest w najlepszym możliwym dla siebie miejscu i weszła właśnie w fazę realizacji pierwotnego planu swojej duszy. Oczywiście stoi to w całkowitej opozycji do tego, co myślą w tych momentach ci, którzy tego wewnętrznego gniewu doświadczają. A są to myśli: pewnie robię coś nie tak, proces miał wyglądać inaczej. Ula mówiła, że gdy łączysz się ze swoją prawdą, to wszystko płynie, a kurczę, nic nie płynie, bo jestem wściekły. Widzisz, źródło gniewu to pierwotna siła graniczna. To ten moment, w którym coś w tobie mówi dość, nie zgadzam się, to jest moja święta przestrzeń. Kiedy łączysz się ze źródłem gniewu, to nie jest to wybuch emocji. To jest jasne, mocne, elektryzujące czucie siebie w relacji do tego, co cię przekracza. Może przyjść nagle, przez sytuację, która cię naruszyła. Może przyjść poprzez wspomnienie swojego życia i tego, jak działałeś w przeszłości. Jakkolwiek się to wydarzy, zamiast w niej wybuchnąć, czujesz napięcie w brzuchu, przyspieszone bicie serca, poczucie gotowości do postawienia granicy. To niemożność milczenia dalej. To jest właśnie ten moment, w którym twoje ciało woła o prawdę, zanim jeszcze zrobi to umysł. Jeśli pozwolisz tej energii płynąć świadomie, nie tłumiąc jej, nie rozładowując impulsywnie, zaczynasz wchodzić w pasmo źródła gniewu, czyli do miejsca, gdzie gniew staje się informacją, a nie tylko emocją. Jak przebiega zatem integracja gniewu? Integracja to nie jest ujarzmienie, to przyjęcie pełni. To znaczy, że zamiast odczuwać gniew jako coś niskiego, nieduchowego, niegodnego, niedobrego do czucia, mówisz mu: jestem gotowy cię poznać. Pokaż mi, przed czym mnie tak zaciekle chronisz.
I wtedy dzieją się rzeczy piękne. Zaczynasz widzieć historie, w których go nie wyraziłaś. Przypominają ci się momenty, kiedy inni deptali twoje granice, a ty milczałeś. Możesz odczuwać ból. Może pojawić się szloch lub drżenie. To ciało domaga się domknięcia tego, co jeszcze niedokończone. I to nie jest łatwe. Czasem wraca stłumiona wściekłość, trauma, krzyk, czasem nawet wspomnienie innego życia. Ale jeśli pozwalasz temu być w bezpiecznej przestrzeni, na przykład poprzez ruch, głos, medytację, to zaczynasz wydobywać z gniewu jego czyste jądro, a jest nim siła życiowa i graniczność. Gniew przestaje być reakcją, a zaczyna być obecnością, twoim wewnętrznym strażnikiem, który nie musi już krzyczeć, bo w końcu jest słyszany. A co się dzieje, kiedy scalamy w sobie źródło gniewu? Jak to poznać? To bardzo subtelny moment, niespektakularny, raczej wewnętrzne aha. Wiesz, że scalasz źródło gniewu, gdy nie boisz się już go czuć, nie uciekasz od niego, nie wchodzisz w lęk przed nim. Lęk wyrażony myślami, a co jeśli znowu się uniosę? Tylko masz do niego dostęp jako do narzędzia. Potrafisz powiedzieć nie, bez poczucia winy. Nie musisz się bronić. Twoja obecność sama wyznacza granice. Zaczynasz odczuwać szacunek dla siebie, nie przez ego, ale przez poczucie własnej mocy. I najważniejsze, gniew nie znika, ale przestaje dominować. On staje się strumieniem w rzece twojej mocy, gotowym do użycia w służbie miłości, a nie przeciw niej. Wtedy gniew to już nie chaos. To strażnik ognia. A ty nie jesteś już jego niewolnikiem. Jesteś jego świątynią.